Cześć, nazywam się Waldek Ptak. Na Facebooku dostaliśmy zarazem i prośbę i pytanie kolegi Filipa o pomoc w wyborze wędziska do nocnego łowienia sandaczy woblerami w Wiśle poniżej tamy we Włocławku. Filipie, wędzisko, do którego się przymierzasz, Street Fishing Spinning dwadzieścia jeden, nadaje się do użycia na Twoim łowisku, ale pod warunkiem, że sięgniesz po woblery mm, troszeczkę cięższe i stawiające większy opór w wodzie podczas prowadzenia. Nie wiem dokładnie, w którym miejscu będziesz łowić. Rzeka posiada kilka stref o różnym uciągu wody. Jeżeli chcesz łowić w głównej strefie nurtu, to rzeczywiście to wędzisko możesz użyć. Jeżeli natomiast używasz woblery uklejopodobne, stawiające bardzo mały opór w wodzie, drobno pracujące i nie chcesz bardzo mocno zacinać sandaczy, to polecam i tutaj niespodzianka Millennium Trout Zone dwadzieścia jeden. Wędzisko posiada dwie istotne zalety. Przede wszystkim częściowo odkrytą rękojeść przy stopce kołowrotka, dzięki temu będziesz czuć uderzenie sandacza oraz bardzo duży zapas mocy dolnej części i bardzo fajną, progresywną pracę części szczytowej. Dzięki temu będziesz mógł spokojnie śmigać na duże odległości woblery o masie pięciu, sześciu, siedmiu gramów, nawet w niekorzystnych warunkach atmosferycznych, czyli na przykład pod wiatr. W drugiej części listu Filip rozważa wybór wędziska w oparciu o NanoPower Jig czterdzieści dwa do ciężkiego jigowania w Wiśle. Otóż Filipie, wędzisko NanoPower Jig czterdzieści dwa rzeczywiście nadaje się do ciężkiego jigowania. Jednakże według moich doświadczeń w praktyce bardziej bym tutaj oczekiwał użycia tego wędziska w wodzie stojącej lub bardzo wolno płynącej, na przykład w cofce zbiornika zaporowego. Na tak dużą rzekę o tak zmiennym nurcie i dużej głębokości, jaką jest Wisła, może rzeczywiście przy obciążeniu maksymalnym czterdzieści do czterdziestu pięciu gramów przynęta może się okazać niewystarczająca. Dynamika do mocnego, z dużego dystansu zacięcia sandacza. Jeżeli łowiłbyś na krótkim dystansie z użyciem plecionki, prowadząc przynętę z nurtem, rzeczywiście możesz to wędzisko użyć i będziesz zadowolony. Jeżeli masz inne warunki w łowisku, to proponowałbym Ci przyjrzeć się dokładniej wędzisku z grupy Specialist Pro, a dokładnie Shad. Jest to wędzisko, które my dedykujemy dla łowców troci. Ciężar wyrzutu do czterdziestu dwóch gramów. Osobiście używałem w rzekach pomorskich, rzeczywiście fantastycznie się sprawdza. No jest troszeczkę krótsze, bo ma dwa przecinek sześćdziesiąt metra. Niemniej jednak tutaj chciałbym Ci podpowiedzieć, że przy tak ciężkim jigowaniu, jaki Ty planujesz, może to nawet nie jest jigowanie, co zamierzasz, a nawet szorowanie dna na dużym dystansie, krótsze wędzisko spisuje się o wiele lepiej. A gdy okaże się, że ryby stoją daleko poza zasięgiem tych dwóch wędzisk, wtedy bez wahania sięgnij po bardzo ciekawy Magnum T Z-Trout. Wędzisko stworzone do łowienia morskich troci, również w rzekach. E, ciężar wyrzutu do, od piętnastu do pięćdziesięciu gramów. Tym się nie przerażaj, ponieważ ma bardzo fajne ugięcie progresywne, dosyć głębokie, bardzo daleko mioda. Power wędziska jest niesamowity, będziesz w stanie wyholować nie tylko sandacze, ale nawet przyłowy w postaci sumów na przykład. Mam nadzieję, że te krótkie porady ułatwią Ci wybór, a na pewno skierują Cię na, na pewne modele naszych wędzisk do obejrzenia i przeanalizowania Twojego wyboru. Mam również nadzieję, że wszyscy, którzy nas oglądacie, skłoni Was to do staranniejszego przeglądania naszych katalogów, konsultowania się z nami, wysyłania nam pytań, do czego serdecznie zachęcam. Dziękuję.